Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, How Fish is Made, a dokładniej to, moi drodzy, dodatek, ostatni, a potem jeszcze jeden. To jest w jakiś tam sposób już powiązane z mouthwashing. How Fish is Made ogrywaliśmy sobie w poprzednim odcinku, jest to gra, która powstała przed mouthwashing, a dodatek jest bezpośrednio jakoś powiązany z mouthwashing. Przynajmniej tam była ta postać, która tam występuje. Zatem zobaczmy, co nas tutaj czeka. Lewy przycisk myszy, interakcja, ok. Próbujemy się wydostać. I wydostałem się. Jestem toczącą się rybą, która pochłania inne ryby. Dobra, ale co to jest, kurwa? Mam pochłonąć wszystko? Dobra, ja biorę wszystko, widzowie. Ja biorę wszystko. Słyszę dziwne dźwięki tam. O, mamy rybkę. Patrz na mnie, patrz na siebie. Udało nam się. Jesteśmy wyjątkowi. Więksi, bardziej błyszczący. No i będzie tylko lepiej. Twoje oczy będą moimi ustami. Twój język będzie moimi płetwami. Co to za Frankenstein? Więcej to więcej i więcej, i więcej, i więcej. Pożryj swoją drobiazgowość, wypełnij pustkę. Możemy pożreć. Nie mogę. Czekaj, nie zostawiaj mnie. A w jaki sposób miałbym cię pożreć, mysiu pysiu? Może muszę pożreć więcej, żeby stać się większy i wtedy cię pożreć. Sprawdźmy to. Tutaj mamy więcej elementów. Ej, ale nie chcę pożerać tej rybki, choć... No dobra, sprawdźmy. Mogę teraz pożreć. Okej, mam przytrzymać. Tak, każda twój fragment jest częścią mnie. Angielski nie 10 na 10, ale... Lecimy dalej. Okej, bo ja miałem generalnie też inną chyba drogę, nie? Czy nie? Dobra, lecimy tędy, widzowie. Pożarłem rybkę, stałem się jakąś dziwną masą. Rybki jednej, drugiej i części pozostałych. Nie wiem, kurwa, gdzie się kręcić. Widzę ciemność. O, tu coś jest. Podążamy za światłem. Tu jest kolejna rybka. Picy, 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 picy. Mamy tutaj kolejną rybkę. Nie, tej nie mogę. Dużo martwych rybek.
Zofia, o! Co to? To jest... On miał Carly, nie? To jest ewidentnie Carly z Mouthwashing. Łatwo jest wsiąść do tej łodzi, jak się nie ma innego wyboru. Mówisz sobie, że to tylko chwilowe, tylko do momentu, w którym zdobędę to, czego potrzebuję. Przede mną jeszcze wiele do osiągnięcia. Potem nagle okazuje się, że zajęło ci to rok, 5 lat, 10. Na początku nie mogłem wytrzymać tego ciągłego hałasu, teraz nie mogę bez niego spać. Wiele spraw nie może tu za tobą podążyć. Chociaż oznacza to też, że świat zewnętrzny gna bez ciebie. Nie zauważa nawet, że ciebie nie ma, dopóki nie jest zbyt późno. Łatwo zacząć, trudno skończyć. Mogę... Nie mogę? Okej. Czy mam pożreć Carliego? Dobra, musimy, widzowie, zdobyć więcej rybek. Więcej masy. I wtedy będziemy mogli pożreć Carliego. Czy mam też wziąć te takie wielkie ryby? Chyba nie. Spróbujmy teraz. Carly? Ej, gdzie on jest? Ej, halo! Spadłem, kurwa! No nie ma go już tam. Okej, dobra, chyba wiem, gdzie teraz. Spróbujemy tędy. Powinienem móc się po tym kręcić, nie? Nie. Chyba potrzebuję jeszcze troszkę masy. Ale tam nie widziałem więcej rybek. O, tu są. Dobra. Więcej, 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 więcej. Bo tych rybek dużych nie mogę. Podejdę tutaj. Ale tutaj też nie. Dobra, teraz spróbujmy, bo trochę tego pożarłem. Powinniśmy teraz móc się... Nie. Dobra, spróbujmy tędy, widzowie. Spróbujmy tędy. Pycy, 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 pycy. Kurwa, gdzie ja włażę? Żeramy więcej. O! Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Wszystko. Jakieś baloniki, kuźwa. Torcik. Kim jesteś? Hej, niczego nie dotykaj. To jest moje, znajdź swoje własne. Rub. Ha, bawię się tak dobrze. Super, super. Kto by pomyślał, że coś takiego w ogóle istnieje? Kto by się spodziewał, że to będzie tak dobre? Błyszczące, błyszczące, błyszczące. Ja dostałem błyszczące w środku, nie ma nic lepszego. Mam iść z tobą? Nie potrzebuję cię, żeby urosnąć. Patrz na mnie, największy. Nie masz błyszczaka tak jak ja, nie rozumiesz? Ha, będziesz musiał udawać. Chrup, chrup. To szczęście całe. Pożryj.
Teraz stajesz się częścią mnie, rybko. Nie, nie, nie. Ja jestem największy, powinienem jeść ciebie. Dobra, teraz widzowie. Rybka jest duża. Rybka jest duża, torciku nie mogę. Jak to dziwnie wygląda. W co ja kuźwa gram? Tędy. I teraz uważać, co to kuźwa było. Mam tam wejść? Cisza. Ja nie chcę tam wchodzić. Ale chyba muszę, ale tam... O. Czekajcie, bo tu... Tutaj było to do przejścia, ale nie ma już chyba tego. Albo nie widzę tego. Dobra, spróbujmy. To nie skończy się dobrze. Tam jest kolejna rybka. Zagadajmy z nią. Nie mogę z nią pogadać. O, mogę. Zostaw. Ej, jest zostaw, a pożeram. Czy to jakiś... Carly? Chcesz usłyszeć? Poleciałem! Tak chcę! Trzech mężczyzn jest w szpitalu. Pierwszy z nich krzyczy, straciłem obie dłonie i powiedzieli mi, że już nigdy nie będę pracować. Drugi, Łuka, straciłem obie nogi i powiedzieli mi, że już nigdy nie będę pracować. Trzeci wiwatuje, straciłem słuch i już nigdy więcej nie będą mogli mi powiedzieć, że mnie zwalniają. <laughs> Hahaha. Dobre, co nie? Nie mogę pożreć Carliego, okej. Raczej na razie zdobywamy i tak, i tak coraz więcej tych rybek, nie? Dobra, co mamy tutaj? Tutaj nie mogę. Co to kuźwa jest? To wygląda jak jakiś pasożyt. Tędy nie przejdę. No tędy nie przejdę. Dobra, ale... Rybka jest na tyle duża, że teraz powinna tu! Tam! Tu, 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 tu. Dawaj, wejdź. Wierzę w ciebie, rybko. Zarąbiście, mamy to. Kręć się. Kręć się, kręć. Picy, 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 picy. I zaraz dotrzemy do końca. Mamy to. Gdzie teraz? Ej, to jest ten płyn, on jest wszędzie tutaj, kuźwa. Wszędzie jest. Dobra, widzowie. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Coraz więcej tych rybek. Tam jest jakaś ryba na górze. Zagadajmy z nią.
Rybo, rybo, rybo. Dobra, czekaj, zanim z tobą zagadam, to jeszcze pożrę tutaj inne rybki, bo prawdopodobnie potrzebuję więcej masy, żeby cię pożreć. Więc ogarnijmy tę masę. Cyk, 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 cyk. Jaki Frankenstein powstał, widzowie. Siema. Tędy nie przejdę, dobra. A raczej się nie przeturlam. To spróbujmy w ten sposób i teraz w lewo. Rybko, rybko, porozmawiaj ze mną. Kręć się, nie mogę wejść na górę. Nie mogę wejść na górę. Dobra, spróbuję tędy. Tędy i teraz tu. Dawaj. Kręć się, kręć się, kręć. Mamy to, dobra. Niuch, niuch, chcę wracać. Dlaczego musiałem tu zejść? Moje miejsce jest gdzie indziej. Chcę iść w górę albo w dół. Czekaj, nie, a może lewo albo prawo? Byłem głupcem, myśląc, że to może skończyć się jakoś inaczej. Pewnie było strasznie, ale teraz jestem sam jak płetwa. Patrz na siebie. Zabierz mnie z powrotem. Mogę pomóc, mam świetny wzrok. Nie ma na nas mocnych, kiedy jesteśmy razem. Jesteś... Pożryj. Więcej rybek. Wszystko znowu się kręci. Dobra, teraz chyba tam. Tak, nie ma innej drogi. Tak? Tak. Czy teraz jesteśmy wystarczająco... Co to w ogóle za dźwięk? Nie! Poleciałem! Poleciałem, lecę! Okej, pożeram te rybki, które były na mnie wcześniej za duże. Pożarłem wszystkie? Chyba tak. I wejdźmy w konfrontację z Carlim, widzowie. Piękna miniaturka. Dobra, Carly. Nie mogę się wturlać na górę. I jeszcze raz, dobra. Następna jest niechęć. Na początku patrzy się na ciebie z lustra. Następnie są ci wokół ciebie, ubierają twoją twarz, a ty ich. Wiesz, on dołączył przeze mnie. Co się z tą rybką dzieje? Jakich to słów używałem? A, racja. To wielka szansa, łatwe pieniądze, jeden lub dwa kursy. Powtarzałem tylko czyjeś słowa. Hej, no na mnie też zadziałały, dobra. Zmiana boli, ale gorsze rzeczy potrafią gnić dużo dłużej. Tak też mu powiedziałem. Próbowałem, naprawdę, jesteśmy definiowani przez naszą przeszłość, ale nie jesteśmy jej niewolnikami. Mówiliśmy, że jutro będzie inaczej. Dzisiaj miał być ostatni dzień. Ostatni. Ostatni, a potem następny. Kolejny, kolejny, kolejny.
Wow. Mamy to. Mouthwashing. Jak ktoś nie oglądał tej giereczki, to mega zachęcam do odcinka. Długi odcinek, ale myślę, że wam się spodoba, jeśli nie oglądaliście. Był porąbany. Mouthwashing. Okej. Wydaje mi się, że chyba powinienem w to zagrać przed. Chociaż nie wiem, kiedy to powstało, a kiedy mouthwashing. Rybka! Rybka! Siema, rybko! To tamta. Ups, obawiam się, że nie powinieneś był tego zobaczyć, więc nie przejmuj się tym, nie myśl o tym, w ogóle o tym zapomnij. Ta z poprzedniego odcinka. Hej, mam coś, co naprawdę siądzie ci na skrzela, partnerze. Już dziś zagraj w mouthwashing lub dodaj je do listy życzeń, okej. To świetnie spędzony czas. Inne gry nie warte twojego czasu, jestem tego absolutnie pewien. Mam cię na oku, koleżko, mój przyjaciel. Już grałem w mouthwashing, tak jak zawsze, opowiedz o tym wszystkim. Dobra, widzowie, to było tyle na dzisiaj w takim wypadku. Króciutki odcinek, ale mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa, pa.